Siema, z tej strony Rej, witam was w kolejnym vlogu. Ten vlog jest dedykowany dla Dragonsona, ponieważ dzisiaj kończy on 35 lat. 10 lipca właśnie Dragon kończy 35 lat razem z Madzią. Postanowiliśmy miesiąc wcześniej, że zorganizujemy taką akcję, że każdy z naszych znajomych z YouTube'a nagra coś od siebie, kilka słów. Tak więc podpisujemy to #BirthdayDragonson. Z mojej strony, Dragon, życzę dużo szczęścia, zdrowia, żebyś miał dalej taki humor, jaki masz, żebyś się nie zmieniał, żebyś dalej nagrywał odcinki, bo wiem, że to lubisz, żebyśmy dalej oraz zarówno ty grał swoje ulubione tytuły i gry, żebyś się nie zmieniał po prostu. I co? Żebyś się w ogóle nie zmieniał, się już powtarzam, jesteś najlepszym przyjacielem, zarówno bratem. Jeszcze chciałem powiedzieć tyle parę słów dla twoich widzów i dla moich widzów oraz dla znajomych, którzy się włączyli w tą akcję. Z całego serca wam wszystkim dziękuję, że chcieliście nagrać ten odcinek i że chcieliście nam pomóc w tej akcji #BirthdayDragonson. Z mojej strony to wszystko, tak więc Dragon, jeszcze raz wszystkiego najlepszego, 100 lat i widzimy się na live u ciebie, tak więc bajo.